Cześć wszystkim. Pogoda paskudna. Wracam do ciężarówki, wyszedłem tylko obejrzeć, żeby sobie wiatru, ale leje mi się na łeb, także wracam do kabiny. Brrr, zimno. Paskudnie. Jakoś chyba niedawno żeśmy rozmawiali o tym, że dawno deszczu nie było, a to proszę bardzo. Można sobie wykrakać? Można. Nawet specjalnie tańczyć, żadnego dziwnego tańca nie musiałem, ani ogniska rozpalać. Wystarczało pomyśleć. Samo spełniająca się przepowiednia. Co se pomyślisz, to masz. Szkoda, że tak z kasą nie ma, nie? Tak bym se pomyślał, że w portfelu stówa jest. Bym zajrzał, by była. Coś pięknego. No ale cóż. Jedyne, co nam się udało zażyczyć, to deszcz, który nam na łeb leci. No dobra, kontynuujemy tą naszą podróż do Werony, bo zaczynam już gadać bzdury. Mamy godzinę 18:15, więc co? Tradycyjnie jedziemy w nocy. Ale mam kawkę przygotowaną, więc może wam trochę coś siorbać w głośnikach. Wybaczcie, no ale zawsze się przyjemniej jedzie, jak człowiek się obudzi i ma się przejechać. Tak z ciekawostek dodam, że rzeczywiście, co prawda u mnie też jest wieczór, ale pozwoliłem sobie na drobną drzemkę i dopiero w realu też wstałem, także wsiadłem od razu do ciężarówki. I co? Lecimy dalej. Ile nam tam kilometrów zostało w ogóle? Będzie trzeba sprawdzić, gdzie my jesteśmy. O, Innsbruck. Jeszcze i Verona. No w sumie chyba nie jest zbyt daleko. Myślę, że powinniśmy sobie poradzić z tym bez problemu na raz. A później zobaczymy, gdzie nas poniesie. Ktoś prosił mnie, jeden z widzów, żeby pojechać na Anglię. Nie lubię jeździć na Anglię. Bardzo nie lubię jeździć na Anglię. Ale pojadę. Prośba była grzeczna, miła. Poza tym tego widza akurat znam, więc okej. Pozdro dla Weissa. Specjalnie dla ciebie będę jechał i się męczył do Anglii. Okej, dosyć tego pitolenia. Wracamy, mapkę sobie obejrzeliśmy, nic ciekawego na niej nie ma. Odpalamy naszą ciężarówkę. Włączmy sobie wycieraczki, światełka i jedziemy. Co teraz?
No, jedziemy. Ale tu widzę, że tu już się kolejka robi. Trzeba jakąś dogodną pozycję zająć. Jak stąd będą wyjeżdżać, to nas nie wpuszczą. Chociaż mógłbym się próbować tutaj przecisnąć, ale jak między autobusem a płotem powinno się udać. Ale obawiam się tylko, że w momencie, kiedy ruszy autobus i ja, to się zderzymy. Teraz jeszcze ta skaniula tutaj nam podjedzie. Gdybym nie wiedział, w jakiej firmie pracuje moja znajoma, pozdro Ania, to bym pomyślał, że to może ona. Ale ona by się tak cichaczem nie wymykała, także to raczej ona nie jest. Oj, oj, oj. Teraz mu wjedzie w dupę ktoś. No dobra, poczekamy. Ile kilometrów? 300. 5 godzin do celu. Damy radę. Jeszcze zrobimy sobie następną, przynajmniej połowę trasy na Anglię. No ale tak serio, to mi się tutaj tyle stać. Naprawdę tam się nie da wyjechać? Poszli. Dobra. Albo i nie. I jeszcze ten tutaj, no ludzie. Dobra, zrobimy to trochę nielegalnie, ale przecież nie będziemy tu kwitli, bo nas tu święta kolejne zastaną. A przypominam, że mamy dopiero styczeń. Powolutku, delikatnie. No i jesteśmy, a tamci niech se stoją. Będziemy jechali w nocy i w deszczu, no chyba że przestanie padać, ale się nie zapowiada, bo tak patrzę na niebo, to jest fatalnie. Nic nie poradzimy, trzeba to przeżyć. Podobno każda pogoda jest dobra. Taka też. Bądź co bądź rośliny też muszą coś mieć do picia, nie? Patrząc z tej lepszej strony, na głowę nam nie pada, w uszy nam nie wieje, cieplutko w kabinie mamy, więc w zasadzie niech sobie pada, co nam to. Mam tylko nadzieję, że jak dojedziemy na miejsce, to w Anglii nie będzie padało. Chociaż czasem mam takie szczęście, że jak jadę tutaj na kontynencie, po Europie, pada deszcz, wsiadam na prom albo wjeżdżam na prom albo na pociąg do Anglii i w momencie, kiedy w tej Anglii już wyjeżdżam na drogę, pogoda jest piękna. Anglia potrafi mnie przywitać piękną pogodą, to jest zaskakujące. Bo ilekroć tam nie jeździłem, to z pogodą nie było ciekawie.
Mam na myśli w realu, jak jeździłem do Anglii, też ciężarówką, to pogoda była typowo angielska. Jak nawet słońce wychodziło, to tylko na chwilę. I później dalej lało. Myślę, że tutaj możemy sobie tempomacik zarzucić. O. Trochę mi nogi odpoczną, nie będę musiał gazu wciskać. Wyjdziemy z tego łuku. Chociaż na nawigacji widzę, że tych łuków tu jest sporo. Chciałem łyczka kawy wziąć. I czemu hamują? I czemu hamują? Jako że nagrywam dla was materiał Mirillisem, Mirillis Action, taki program, pewnie słyszeliście, to zauważyłem, że po ostatnim upgrade'zie tego programu, po ostatniej aktualizacji wprowadzili fajną rzecz. Natomiast chodzi tu o to, że mam w prawym górnym rogu taki informator jakby, małe okienko z tego programu, że nagrywam ilość klatek i tego typu rzeczy. Wyobraźcie sobie, że wprowadzili tak proste, jakże pomocne rozwiązanie w postaci zegarka, który, stopera właściwie, o tak powiem, który pokazuje mi, ile czasu nagrywam materiał. Nie muszę zerkać ani na komórkę, ani na żaden inny zegarek. Mam to po prostu pod nosem. Prosty bajer, a jakże przydatny. Tu będziemy, widzę, zjeżdżali na landówkę chyba. To tak, na Weronę już widzę po drogowskazach. Trochę sobie zwolnimy. Pokażmy, gdzie chcemy jechać, niech ludki wiedzą. O, redukcja. Kierunkowskaz nam już niepotrzebny. Własnym ciężarem właściwie zredukujemy sobie jeszcze trochę. I nawigacja mówi, że w prawo, a jak znaki? O, przestaje padać. No i też pięknie. Na Weronę w prawo, tak jest. Co my tu mamy z lewej strony? Jakieś autka jadą. Myślę, że tutaj możemy sobie wyjechać aż dotąd. Będziemy coś więcej widzieli. Czysto jest. I przestało padać, słuchajcie. Świetnie. Ciasny wyjazd, ale daliśmy radę. Mam nadzieję, że nikomu tam nie zajechałem. No piękna pogoda nam się zrobiła.
Widoczki też ekstra. Może zrobimy sobie fotkę. Tak, zróbmy sobie fotkę. A co? Oj, bym wylał kawę. Fajnie wygląda, to co sobie będziemy żałować, nie? Jakąś taką sobie ładną zrobimy. Z górami w tle, może z tej strony. Tak w realu szło jeszcze takie zdjęcia robić. O. I będzie na miniaturę do filmu. Ekstra. Tylko siłę rozmycia. O, żeby było widać widoczek. No i pięknie. I tak sobie strzelimy i będzie ciach. I będzie do tego. I będzie do miniatury do filmu. Dobra, jedziemy dalej. Tak trochę narzekałem na pracę tego silnika na początku, jak zaczynałem zabawę. Ale teraz już mi się podoba. Fajnie burczy. Jednak nie jest tak źle. O, to jest piękne. Dwa ciągniki, wąska droga. Światełka mamy, także spoko, bo tu nam znak wymagał załączenia. No, autobusik, dajesz, dajesz. Nie rób wstydu, no. Fajna pora, taki wieczorek, góry tak słabo widoczne, lampy się świecą, lekka mgiełka po tym. Lekka mgiełka po deszczu. O, i brameczki, i brameczki. Nie ma nikogo, nie. Tu jest otwarte? Dla ciężarówek tak. Właśnie dlatego lubię jeździć tutaj na Włochy. No naprawdę fajne widoki są. Ja pamiętam, jak jeździłem właśnie też. Dzień dobry. Jak jeździłem w realu na Włochy, a ręczny. To tam też. Chyba że kiedyś tam we wcześniejszych odcinkach mówiłem o tym. Nie będę się powtarzał. Ale naprawdę wrażenie było niezłe. Pierwszy raz w życiu zobaczyłem Alpy, a wcześniej nie widziałem. Nie widziałem nawet naszych gór, naszych Tatr. To sobie wyobrażacie, jak za nie mówiłem? Do tej pory mam takie wspomnienia, takie obrazy w głowie, że tego się opisać nie da. Ktoś nie był, to polecam.
Fajnie, że tutaj autorzy z SCS Software starali się oddać klimat miejsc, do których jeździmy, między innymi no nie tylko tam, że tak powiem, budynki czy elementy charakterystyczne miast, tych większych bynajmniej, przynajmniej, ale też właśnie i drogę. Oj, coś mi, jakiś mam spadek klatek, nie podoba mi się to. O, już lepiej. A znowu mam dropy, co jest grane? I granica, moi drodzy, wjeżdżamy do Włoch. I kolejne brameczki. Nie, to stacja benzynowa. To stacja benzynowa. Dobra, lewy pas i but. Ale widoczki, rewelacja, naprawdę. A, nie zjeżdżaj na prawy pas, co robisz? Patrz na drogę, nie na góry. Tu są bramki. O kurna, ale się wkopałem. Dobra, pojedziemy tędy. Chyba mnie puszczą, co? Tak to jest, jak człowiek zamiast kurna na znaki, to się rozgląda Bóg wie gdzie. Podjedźmy sobie, zobaczymy, czy dostaniemy joby. Jeszcze ja widzę, że te budki to wszystko... Nikt się z nami nie wita, wszystko jakieś takie... Nie wiem. Na obiad poszli. Dobrze, chociaż jest to zautomatyzowane na tyle, że można przejechać. A mogliby tu jakieś atrakcyjne panie posadzić, takie niewiasty, bo to zawsze jakoś uatrakcyjniło. Jak tam prawy pas? Czysto. To siup. O, wybaczcie. Telefon dzwoni. Zaraz wracam. Dobra, już jestem. Już jestem. Jedziemy dalej. O! Lewy pas potrzebujemy. Akurat zajęty. Dobra. A wcale nie potrzebowałem lewego pasa. No kurde. A wyraźnie znak był nad prawym pasem, że będzie droga zamknięta w prawo. I co? Też mogliby to poprawić, bo to żadna robota. Takie coś. O, zobaczcie jak fajnie. To jest też super widoczek.
Swego czasu myślałem, czy sobie Skyrima nie kupić dla samych widoków, bo tam jak widziałem na YouTubie, jak ludzie grali, to tam też takie dosyć fajne miejsca można było zobaczyć. I te góry, to wszystko. Dobra, 12 bieg. Jest. Tempomat załączony. Jakbym mógł, to bym sobie jeszcze nogi wyciągnął na stół, ale mógłbym mieć kłopot z free trackiem. Zaczęłaby mi latać głowa po całej kabinie. 133 km. Te tunele w rzeczywistości też fajne wrażenie robią, jak tak się wjeżdża w środek góry. Co tu mamy z prawej strony? Nie wiem, co to jest. Już się nie mogę doczekać tego dodatku ze Skandynawią. To co tam pojeżdżę. I tak, o, ograniczenie. Oj, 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 wolniej, panie, wolniej. A no tak, tu takie zakręty są, że nawet jest to uzasadnione. Aha, o Skandynawii mówiłem. Nie mogę się doczekać tego dodatku z tej Skandynawii. No i tego, tak w którymś, nie wiem, poprzednim odcinku mówiłem, tych nowych warunków pogodowych tam. Ale jak znam życie, moderzy i tak wymyślą coś lepszego na podstawie tego, co wymyślili programiści. Ale dobrze, dobrze, dlaczego nie? Tak powinno być. Ma taki dosyć fajny efekt, bo jedni jakby to powiedzieć, nobilitują drugich do tego, żeby zrobić coś lepszego.
Coś mam, jakieś takie spadki klatek, nie wiem czemu, no. 60 km do celu. Muszę sobie zrobić tą kamerę zero, bo reinstalowałem grę i tego nie mam. A się przydaje, zwłaszcza przy oglądaniu ciężarówki, czy po pauzie wszystko tam jest tak jak należy, czy koła napompowane, wszystko podpięte. Właściwie nie, dzisiaj, moi drodzy, nagramy sobie dojazd do firmy tylko. Skrócę wam dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, czy wolicie dłuższe, czy krótsze odcinki. A kolejny sobie nagram, jak będę jechał do Anglii. Zjeżdżamy tutaj? Nie, tu jeszcze prosto. Czemu ten hamuje? Ale o, tutaj pasa nie muszę zmienić. O, to jest dobrze oznaczone. To było ok. A, to można było jechać na Weronę w prawo, ale on jeszcze gdzieś mnie tam dalej ciągnie. Czekajcie, zobaczymy mapeczkę. Tam tu mapa nam... A, no mogliśmy, ale to taki... Byśmy zawijas niepotrzebny robili. To rzeczywiście lepiej tutaj. Tu mamy bramki. I tutaj dojazd do firmy. Tutaj coś odkryjemy przy okazji. Dobra. Jedziemy. Miło, miło. I zwalniamy. Tu u góry pojedziemy sobie w lewą stronę. Tak, ten silnik 430 koni w zupełności wystarczy. Przyjemnie się jedzie. Ile my tu mamy tonu? Ton? 16. No ciekawe, jak będziemy mieli z 24, jak on sobie będzie radził. Autostradka. Ładnie. No to już nie zdążyliśmy. Chyba sobie przemaluję ciężarówkę na pomarańczowo, coś tak czuję. Biała jest ładna, ale tak to firmowe malowanie, to oryginalne DAF-a.
Będzie fajnie współgrało tutaj z tą kierownicą, z siedzeniami. Oj, czemu stajesz? I z siedzeniami. Robi się późno, 22:36. Niby wczesna, no tak, w sumie no wczesna jesień. To tak od razu ciemno, ciemno nie jest jak zimą. No i mamy ile? 9 kilometrów. Moi drodzy, jesteśmy prawie u celu. Bardzo przyjemnie ta podróż ten minęła. W lewo każą jechać, okej, okej. Ostatni odcinek, który dla was nagrałem, to naprawdę. Ale byłem padnięty wtedy, serio. Dzień mi dał się we znaki. No mogłem w sumie nie nagrywać, no ale miałem ochotę się przejechać. I zabrać was ze sobą. Mam nadzieję, że mi wybaczycie ten cienki komentarz w poprzednim filmie. Ale zabrałem was, żebyście nie mówili, że pojechałem bez was. To was zabrałem. Puściłbym wam wtedy muzykę, ale no mówię, obawiam się cały czas tego YouTube'a i takich głupich praw autorskich, że zaczną się czepiać. Volvo. Odkryto miasto Verona. Tutaj jeszcze prosto. Jedź. Zdążymy? Zdążymy? Damy radę? Tak jest. Daliśmy radę. Tylko tu nie szarżuj, panie, żebyś zaraz mandatu nie dostał. I tu w prawo. Będzie trzeba zatankować, jak będziemy jechali następny raz. Znaczy, jak będziemy jechali dalej, nie następny raz. Może ładnie tu skręć, jak tam wygląda w lusterku. Wszystko gra, nie jeździmy po krawężnikach. Miło, miło z naszej strony. I tu firma, tak? Tu? I o, tutaj. No to dawaj. To jest nasza firma. Pospet, tak? Pospet, tak jest. Dobrze, jeszcze pracują. W ogóle widzę, że w Eurotrucku wszystkie firmy pracują całą dobę. No dla nas kierowców to dobrze. Nie ma co narzekać, prawda? Przynajmniej możemy robotę kontynuować. Aczkolwiek fajnie by było, jakby nie pracowały. Salony na przykład nie pracują. Gdybyśmy zajeżdżali, by trzeba było szukać ojej, miejsca na odpoczynek i przyjeżdżać do firmy rano. To też byłoby fajne.
Nie zaparkowałem super ekstra błyskotliwie. Dobra, ręczny, światełka, gasimy silnik. Pójdziemy zobaczyć, jak to wygląda. No, nie jest najgorzej. Jest ciemno, nikt nie widzi, nie? Okej, zdajmy to. Doskonale. Oczywiście, że doskonale. No jak miało być inaczej? Kasiorka wpada. Experience points też, także jest milutko. Mamy następny poziom. No to tutaj tą ekologiczną jazdę, bo co... A nie! Żartowałem. To sobie weźmiemy. Zastosuj. Dobra, moi drodzy. Dzięki za towarzystwo. Dzisiejszy odcinek skrócony mniej więcej o połowę. Napiszcie w komentarzach, czy wolicie dłuższe czy krótsze odcinki. Kolejny nagram. Będziemy szukać już w kolejnym odcinku frachtu, zgodnie z obietnicą frachtu do Anglii. Polecimy sobie do Anglii. Też kupa kilometrów przed nami, ale to i też pieniążki z tego będą. A tymczasem żegnam się z wami. Na razie trzymajcie się. Cześć wam.